Nie wiem, jak mnie słychać, bo trochę wiatr wieje, ale właśnie wypłynęliśmy z portu z Las Galletas, Marina del Sur. Płyniemy na... <coughs> Przepraszam. Płyniemy na La Gomerę. Około ośmiu chyba czy siedmiu godzin mamy rejsu. Po drodze mamy zamiar za-, za-, zahaczyć Los Gigantes. Los Gigantes, jeśli się nie mylę, takie klify na zachodniej Teneryfie. Byliśmy tam też wczoraj samochodem, co prawda, zobaczyć dosłownie na piętnaście minut z punktu widokowego, jak to wygląda. Stwierdziliśmy, że jest o tyle ładnie, że chcemy popłynąć dzisiaj tam po drodze. Można powiedzieć, że mamy to po drodze. Dosłownie trzy godzinki musimy odbić na północ i powinniśmy być na miejscu. Eee, trochę niechronologicznie w ogóle to wszystko jest nagrywane. Trochę mam problemów z prądem z tego względu, że w tym momencie mam jedną baterię, której mam tak naprawdę pół. Starczy mi jej dosłownie na pół godziny około. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jest to trochę spowodowane tym, że nie mamy prądu podczas rejsu. E, jestem tylko w porcie. Więc powerbanki są naładowane, ale niestety powerbankiem nie naładuję aparatu. Niestety, nic nie zrobimy z tym. Zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Na razie fal nie ma za dużych, wiatru nie ma prawie w ogóle. Chociaż pewnie i tak przeszkadza on w nagrywaniu. Do zobaczenia później. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Peace.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much.
No i odpływamy spod Los Gigantes. Kierujemy się powoli na wyspę, która znajduje się tutaj mniej więcej za moimi plecami. La Gomera. Około cztery godziny rejsu przed nami i zobaczymy. Po drodze powinniśmy mieć szansę spotkać między innymi delfiny, jakieś humbaki, może kaszaloty. Nawet o orkach były, czytaliśmy, że zdarzają się. Zobaczymy, czy się uda. Jeżeli tak, to, to będzie mega przeżycie. To już jest mega przeżycie, ale zwieńczego, zwieńczenie tego wyjazdu spotkaniem te, tego typu ssaków i to w naturalnym środowisku to będzie naprawdę coś mega.
Nawet nie wiem, co mam wam powiedzieć. No po prostu ja jestem zdumiony tym, co dzisiaj zobaczyłem i co mnie spotkało. Jak najbardziej zachęcam was do podróżowania, bo, bo nasza planeta jest piękna. Trzeba z niej korzystać. Tylko pamiętajcie w sposób rozsądny, tak żeby, żeby jej nie szkodzić, bo trzeba zostawić tą, tą, tą planetę w takim stanie, jaką mamy w tym momencie, albo i w lepszym dla przyszłych pokoleń. To jest najważniejsze. Peace. Witam was z La Gomery. W dniu wczorajszym niestety nic wam już nie nagrałem, ze względu na to, że padły mi baterie pod klifami, a jak dopłynęliśmy na miejsce do mariny w San Sebastian, to niestety już było ciemno, a z moim obiektywem nie ma szans, żeby nagrywać coś przy takim oświetleniu. Stwierdziłem więc, że poczekam do dnia dzisiejszego. Postaram się dzisiaj wam coś nagrać. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Obecnie wynajęliśmy samochód z samego rana i przemieszczamy się po wyspie. Dojechaliśmy do muzeum, Parku Narodowego, której nazwy nie wypowiem, ale tutaj się będzie gdzieś wyświetlał. Park słynie z lasów wawrzynowych. Są to lasy, które niegdyś znajdowały się na terenie całej Europy, a w obecnym czasie zostały tak naprawdę w Europie tylko na Lagomorze, La Gomerze i na Maderze. Są to dwa miejsca. Niestety ostatnie zlodowacenie, które przeszło przez Europę, wyniszczyło to lasy w prawie stu procentach. Niewielka ich część, tak naprawdę około czterech tysięcy hektarów, została tutaj zachowana i możemy je tutaj oglądać. Wstęp do parku jest darmowy, co jest bardzo ważne. Tak samo do muzeum, w którym właśnie jesteśmy, też nie płaciliśmy nic za wstęp, a w samym muzeum możemy się dowiedzieć troszkę więcej na temat wyspy, bo... Czekajcie, usiądę sobie. Możemy się dowiedzieć trochę więcej na temat wyspy, z tego względu, że są tutaj pokazane między innymi domki, jak ci ludzie tutaj żyli około dwieście, nawet trzysta lat temu. E, mamy bardzo dużo roślinności, która występuje na całej wyspie, a tutaj jest zgromadzona tak jakby w jednym miejscu. <clears throat> Możemy ją zobaczyć. Jeżeli chodzi o ciekawostki z samej wyspy, e, bardzo ważną rzeczą, o której pewnie mało ludzi wie, a, a według mnie jest dość ciekawa. Na Wyspach Kanaryjskich został wymyślony język Silbo, czyli język gwizdany, e, który ma w swoim zasobie około cztery tysiące słów. Jest to wystarczająca ilość, aby porozumieć się z innym, innym człowiekiem, który gdzieś tam w naszej okolicy się znajduje, a niestety nie jesteśmy w stanie do niego się dokrzyczeć, a tym bardziej nie chcemy się do niego iść. Jeżeli chodzi o sam język, z tego co wiem, został dość mo-, z tego co wiem, sam język został dość mocno zaniedbany w dwudziestym wieku, ale pod koniec, w latach dziewięćdziesiątych wprowadzono go z powrotem do szkół, dzięki czemu teraz dość duża ilość dzieci jest w stanie tutaj na, na wyspach jest w stanie porozumiewać się w tym języku, albo chociaż gdzieś tam znać jego podstawy. Jeżeli chodzi jeszcze o sam las, las wawrzynowy, nazywany inaczej lasem, lasem laurowym, posiada aż około tysiąc gatunków roślin i zwierząt endemicznych, co jest bardzo ważne, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nigdzie indziej zobaczyć części z tych roślin, które znajdują się tutaj w mojej okolicy i, i wokół mnie.
Powiem Wam osobiście, że no, sam las robi wrażenie. Naprawdę jest fajnie. Wygląda to dość tak bajecznie, można rzec. Te lasy, to wszystko, te, te konary, które gdzieś tam się pną, wyglądają niesamowicie. Sami jeszcze nie zdążyliśmy, nie zdążyliśmy dostać się do środka. Przejeżdżaliśmy obok kilku szlaków, ale niestety za każdym razem stwierdziliśmy, że lepiej jest zjechać najpierw do muzeum, dowiedzieć się coś na temat tej wyspy i wszystkiego, co tutaj się znajduje, a następnie próbujemy, spróbujemy się przedostać gdzieś na szlak. Może Wam coś nagram, może jakieś zdjęcia porobię, zobaczymy. Dlatego zapraszam też na Instagrama. Na Instagramie pewnie też sporo już tych zdjęć się znajduje i tam ludzie są na bieżąco. Później, jeżeli chodzi o dalsze plany, z tego co wiem, dopływa jakaś jednostka również z chyba La Palmy. Jest to wyspa, która znajduje się niedaleko, znajduje się polska wycieczka, znajduje się niedaleko La Gomery. Dopływa do nas jakaś jednostka do mariny, tam mamy się wieczorem, wieczorkiem spotkać, coś tam się dogadać.
E, czyli tak zwany rajs, rajski ptak, monsterę mamy z owocem monstery, banana, ananasem.
Dobra, resztę wam chyba nagram później, bo niestety nie będę w stanie w tym momencie.
Proteę pięknie kwitną tam na różowo.
Zostałem otoczony przez wycieczkę. Trzeba się zawinąć. Zaraz wam coś dalej ponagrywam, tylko to jest jak skręcę sobie w lewo. Ogólnie jeszcze e, znalazłem piekarnię na terenie muzeum. Nie wiem, jak się nazywają te ciastka, bo naprawdę próbuję, staram się uczyć tego języka hiszpańskiego, ale za nic nie może mi on wejść do głowy. E, ale ciastka smakują tak bardzo orkiszowo. Ja wziąłem sobie z dodatkiem słonego karmelu i z dodatkiem czekolady. Smak złoto, naprawdę, polecam. Po jeden euro, więc taniocha. Jakieś piwko możecie wypić, kawę. My staramy się teraz jeszcze dostać do jakiejś kawiarni, żeby spróbować lokalnej kawy, która nazywa się Barraquito. Jest to kawa, e, skład, w skład, skład kawy wchodzi espresso, e, mleko skondensowane i mleko spienione. Rzekomo też jest bardzo dobra e, i ogólnie bardzo często podawana na Wyspach Kanaryjskich. Zobaczymy. No, no, wczoraj widziałem w jednym miejscu, ale niestety już kawiarnia była zamknięta, bo to było około godziny dwudziestej pierwszej. Zobaczymy jak dzisiaj. Pewnie jak przyjedzie ta jednostka, gdzieś tam się wybierzemy na miasto. Może wam coś ponagrywam jeszcze. Może uda się wypić kawkę. E, o, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Dla mnie bardzo ważna. E, uwielbiam soki wyciskane. A tutaj na La Gomerze jest tego pełno. E, ogólnie szukałem przez ostatnie cztery dni soku z mango. E, okazało się, że tutaj na La Gomerze mango jest dość popularne, jeżeli chodzi o uprawy. E, uprawy, nie wiem, czy można nazwać to uprawami. <clears throat> Bardzo w wielu miejscach, w wielu miejscach rośnie mango, e, więc też łatwo o dostęp do soku wyciskanego. Też złoto, naprawdę. Wydaje mi się, że podałem wam wszystkie najważniejsze informacje, o których sam poczytałem. Jeszcze mam kilka ciekawostek, ale zostawię je na późniejszy czas. Obecnie zbieram, zabieram się za zwiedzanie muzeum. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać.
Dojechaliśmy właśnie do restauracji, która nazywa się Mirador de Abrante. Zlokalizowana jest dosłownie trzy kilometry od tego muzeum, w którym byliśmy przed chwilą. I powiem wam, że... Zresztą, co ja wam będę mówił? Patrzcie na to. Tutaj, w tym miejscu, jest szklany pomost, na który bez problemu można za darmo sobie wejść, zrobić zdjęcie, nagrać film i zobaczyć sobie tą otchłań, która jest pod nami. Z tyłu mamy wyspę. Widać ją? Chyba ją widać. Tutaj powinna być Teneryfa. I niesamowity widok, niesamowity widok przed nami. Wow. Wyszedłem właśnie z restauracji. Powiem wam, że jeżeli chodzi o cenę, jest dość spoko. E, w granicach dziesięć euro za posiłek z napojem. E, ja akurat wziąłem krewetki i do tych krewetek kawę Barraquito, czyli tą z mlekiem skondensowanym, o której, mówi, o której mówiłem przed chwilą. E, cenowo około chyba dziewięć euro zapłaciłem, więc według mnie spoko. Co prawda no nie najadłem się tym, ale żeby coś sobie podjeść jak najbardziej przed dalszą wycieczką. E, co jeszcze ważnego? Jeżeli jesteście zainteresowani przyjechaniem tutaj, to na pewno przed godziną czternastą. O godzinie czternastej jest chyba główny obiad. Nie wiem, czy widać za mną parking, ale w tym momencie jest pełny. Jest pełno busów wycieczkowych i turystów różnego rodzaju z różnych krajów. Eee, wydawane są właśnie posiłki i tak dalej, więc na posiłek trochę się czeka, no i miejsca też za dużo nie ma do siedzenia. <clears throat> Ważną rzeczą właśnie, e, o której chciałem wam też powiedzieć, jest to, że był pokaz języka gwizdanego przez kelnerów, e, no i pracowników całej tej restauracji. E, pewnie część z tego pokazu zobaczycie za chwilkę, bo udało mi się coś tam nagrać. E, była prezentacja, jakie słowo co oznacza i tak dalej. Mega fajnie to wyglądało.
Jak najbardziej jestem, jestem za tym, żeby jeździć w takie miejsca i, i poznawać nowe rzeczy. Pokażę wam jeszcze ten widok z tyłu za mną, no bo po prostu jest niesamowity. W ogóle zastanawia mnie, bo oczywiście standardowo nie przeczytałem tego, e, pojechaliśmy w ciemno troszkę. W ogóle też o restauracji samej dowiedzieliśmy się w muzeum, bo spotkaliśmy dwójkę Polaków, takie starsze małżeństwo, które akurat przechodziło obok nas, zauważyło, że rozmawiamy w języku polskim, e, i podzieliło się tą cenną informacją. Nie wiem, pewnie nie oglądają, ale jeżeli tak, to serdecznie dziękuję. I aha, co mnie zastanawia? Zastanawia mnie kolor tej ziemi, która tutaj jest za nami. To jest swego rodzaju piasek, no pewnie, no na pewno pochodzenia wulkanicznego, jakby innego, innej możliwości tutaj nie ma. E, no ale naprawdę dodaje uroku. Obecnie co? Próbujemy się dostać troszkę wyżej, e, na jakiś szlak, który gdzieś tam będzie przy drodze, e, pójść troszkę do tego lasu wawrzynowego, może coś uda się nagrać, jakieś zdjęcia porobić. E, pewnie dużo czasu tam nie spędzimy, mamy godzinę czternastą, czy pięć po. Stawiam, że gdzieś koło pół godzinki nam to zajmie i będziemy wracać do San Sebastian i następnie tam trochę pewnie poodpoczywamy, bo dzisiaj dzień pełen wrażeń. Mam nadzieję, że tego typu informacje i tak dalej troszkę Wam się przydadzą. Ja tak naprawdę nie przygotowuję się do tego zbytnio merytorycznie. Coś tam staram się czasem poczytać. Wczoraj wieczorem też zasięgnąłem troszkę informacji, żeby jednak te wideo i te, te wszystkie elementy, które tutaj widzicie, były troszkę ciekawsze dla Was i, i no żeby po prostu zostało Wam coś w głowie z tego. Jak przyjedziecie tu kiedyś, żebyście już wiedzieli, co możecie odwiedzić, jakich cen się spodziewać, w których godzinach to zrobić. A jeszcze jedna ważna rzecz, o której też nie wspominałem wcześniej, kwestia wynajęcia samochodu. My samochód wynajęliśmy przy samej marinie po prawej stronie od, od wyjścia z mariny. Jest wypożyczalnia samochodów z dobrymi opiniami, bardzo dobrymi nawet. Cena za busa dziewięcioosobowego, jeżeli się nie mylę, chyba osiemdziesiąt pięć euro płaciliśmy. Nie wiem, bo nie ja wynajmowałem, ale około chyba osiemdziesiąt pięć euro, więc jak na siedem osób, tak jak u nas jest, no to lekko powyżej dziesięciu euro. Na plus, jak najbardziej. Dobra, wsiadamy do samochodu, jedziemy dalej, zobaczymy, co nam się uda jeszcze dzisiaj zobaczyć.
One bottle of red wine. Botella de agua. Sin gas. Thank you. One bottle of water. Flat. Muy bien, muy bien, very good. No se me mueva, ¿eh? No se me mueva de ahí porque vamos. Muy bien, muy bien. Muy bien, muy bien. Adiós. Buen viaje. Buena propina.
Bye bye. Have a good trip. Leave us a tip. Eh. Ok, por favor, por favor, escuchen. Vale, escuchen, él va a decir algo. Escuchen, ¿vale? Ah, espera un momento, espera un momento. Ah, sí, sí, sí.
Wracając do portu, niestety nie zajechaliśmy już na szlak, ale udało nam się objechać samochodem prawie całą wyspę, zachwycając się przy tym jej niesamowitymi widokami. Ja po powrocie udałem się na plażę miasteczka San Sebastian, aby naładować energię przed jutrzejszym kilkugodzinnym rejsem na Teneryfę. Warto zaznaczyć, że port ten był ostatnim przystankiem Krzystofa Kolumba przed odkryciem Ameryki. Na wyspie znajduje się również muzeum poświęcone czasom prekolumbijskim oraz wyprawom Krzysztofa Kolumba. Pomimo że mój plan poznania wyspy zawierał jeszcze kilka elementów, których nie udało się zrealizować, to i tak wracałem w pełni zadowolony. Wyspa wygląda bajecznie, palmy kanaryjskie oraz reszta tej bujnej roślinności obrastająca monumentalne wzgórza oraz ocean ciągnący się aż po horyzont tworzy krajobraz, którego nie da się opisać słowami. Ceny lotów, jak i noclegów w okresie naszych ferii zimowych nie są za wysokie, za to temperatura pozwala na odetchnięcie od naszej polskiej zimy, więc jeżeli nie przeszkadza wam natłok turystów z Europy, to na pewno będziecie zadowoleni. Na dzisiaj to już koniec. Serdecznie zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, lajka oraz komentarzu pod filmem. Wpadajcie również na moją grupę na Facebooku Wakacje za grosze, gdzie znajdziecie relacje z moich wyjazdów, dowiecie się o nowinkach ze świata turystyki oraz zorganizujecie z moją pomocą wakacje swoich marzeń. Już niedługo na kanale pojawi się ostatni odcinek z serii o Kanarach, na który również serdecznie zapraszam. Peace!